Witam, witam, dzień dobry, siemano. No to co? No to Bobux. Temat gimnazjum, w sensie Urharina nastolatka. Tak? No dobra. To w sumie tutaj te spodnie. Nie mogę założyć. Dobra, no mamy temat gimnazjum, więc jakieś spodnie. Czemu zawsze te mam wrażenie wybieram? To wybierzmy te. Nie, no te. Dobra. I niech będą czarne. O, a dlaczego tutaj kilka mam? No wydłupiaj mi z tych nie chcę. Nie te! Nie te usunąłem. O! Mamy spodnie, widzowie. Teraz góra. Co ty robisz? A właśnie, bo tutaj trzeba się ten... Czekaj. Tak, o. Pan Misiu? Kolorowe. A to? A, że mogę tak sam się zamrygać. Nie, dobra, to zróbmy tak. Okej. Już? Dobra, wychodzę. Zróbmy fryzurkę, widzowie. Zróbmy fryzurkę. Tu już inni robią fryzurki, to ja też. Nie wiem. Przy tej tematyce, no takie zwykłe włosy, nie? Nie wiem. Takie normalne włosy. Normalne włosy, widzowie. Zróbmy. Możesz też być facetem. Serio? Gdzie? Nie mogę. Mogę coś kupić? Nie chcę. Okej. Faktycznie, że męski. To mogę tak. Ale nie, no teraz już nie będziemy tak. Koleżanko. Ja nie wiem, jaki... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zajebiście, widzowie. Bardzo tematycznie. Nie no, raczej nie. Nie no, będę się wyróżniać, będę się wyróżniać. Będziemy się, widzowie, wyróżniać. No to teraz... A właśnie, bo mi 2 minuty zostały. Trzeba coś na górę założyć. Koleżanko. Ale tu nic nie ma. O! To! Zajebiście.
I tera buty. Nie wiem. To takie, żeby wygodne były. Paleta. Zajebiście. I nie wiem co jeszcze. Torbę. O, załóż. Super. Plecak załóż. No. Okej. I drugą torebkę. Dobrze. Trzecią też chcesz? Dobrze. A tą? Dobrze. To też? Dobrze. Okej. Na książki tego typu rzeczy, nie? Okej. Nie chodzicie z 5 torbami, widzowie? Te pokolorujemy. Dobrze. Co jeszcze? Telefon. Telefon weź. Telefon weź. Masz telefon? Masz telefon. Dobrze. Piłkę chcesz? Nie. Co jeszcze? To chyba tyle, nie? Myślę, że jestem zajebiście przygotowany, widzowie. Na pójście do szkoły. Dobrze wygląda. Widzowie. Wygląda zajebiście. I wziąłem dużo torebek. Jestem gotowy. Pięknie. Urharina z wielką ilością torebek. Co to? Jak to co to? Ktoś napisał co to? To je Urharina. A, bo ja pozę muszę zrobić. Ale skok. Dobrze. Ej, a ja czegoś takiego nie widziałem. Ja też chciałem książki, dlatego wziąłem dużo torebek. A to tutaj dam ci piątkę. Ja też chciałem. Nie widziałem książek, widzowie, nie widziałem. Ale wziąłem dużo torebek. Co dalej? A skąd wy te książki wszyscy wytrzasnęliście? To ty masz czwórkę, bo już widziałem te książki. I co, trzecia osoba też wyjdzie z książkami, tak? A nie, ty masz jabłko. A co ty? Dlaczego tu kilka ciuszków i się... No tu dam dwójkę, widzowie. Tu dam dwójkę. Tak mało tematycznie. Obok telefonu są książki. No i... A tu mamy nauczycielkę. To też tematycznie, nie? To tobie dam piątkę, no bo... Jednak zrobił ktoś coś innego. Czyli mamy no. To za nauczycielkę za to, że jest coś innego. A to kto to?
To masz jedynkę. <laughs> Nie no, dwójkę dam. Nie no, nie. I jeszcze wygra, jeszcze wygra. Jeszcze wygra. <laughs> Wiedziałem, że dałem jedynkę, a i tak ludzie zagłosowali i <laughs> nie wierzę. Kuźwa, jak? Mogę pływać? Mogę pływać. Ej, mogę faktycznie pływać, widzowie. Kurwa, mogę nawet nurkować. O co chodzi? Utopię się, utop się. <laughs> Ej, bez kitu wygląda, jakbym się topił tam. Okej, neony są. Dobra, tematyka neon. Czy jesteś gotowy? Tata, jestem. Dobra, neony. Neony. To spróbujmy, dobra, spróbujmy teraz faceta, żeby zrobić coś innego. I teraz kurtałka, tylko teraz tak, paleta. Wzory, o wzory, wzory, wzory. Neony. Poszukajmy czegoś takiego jaskrawego. Nie. Nie wiem, co wrzucić. No, neony. To nie są neony. Nie ma nic takiego. No bez kitu nie ma nic takiego. Nie wiem. No taki chyba najbardziej to... To? Tak najbardziej. Dobra. Koszulka. A mogę tutaj jeszcze... O, żółty taki oczojebny. Daj taki żółty oczojebny. O! Dobra, widzowie, zrobimy pięknie i tematycznie. Nie, nie podoba mi się. Zabierz to. Zabierz to. Nie pieniądze. Zabierz to. Spodnie. Albo buty. Zacznijmy od butów. Buty. O, o, o. Cyk, a mogę dół też pokolorować, nie?
Czy to pasuje do tematyki neon, widzowie? Weź się ktoś wypowiedz. O, co my tu jeszcze mamy? Spodnie. Nie. Spodnie. Tak? Dobra, paleta, wzory. Wzory, wzory, wzory. To wygląda dziwnie. To wygląda... Ja nie wiem, co wybrać. Ja nie wiem. O! To, tylko że koloru... Kurwa, no to zajebiście. Albo to jak wzór, to muszę... Już nie mogę później modyfikować jego kolorów. Minuta mi została, a ja twarzy nie mam. O, ktoś ma tak mega oczojebnie zielone. Jak zrobiłaś taki oczojebny zielony? W sumie, o tu. Dobra. Tak będzie git. Idź, idź, bo musimy dojść do fryzurek. Fryzurki, dobra. Ej, tylko 4 są fryzurki? Dobra, to dajmy na to, że tak. Albo inna. A to, tylko że... O, to bardziej, to bardziej, tylko czekaj. To zabierz. I tak. O, dobra, dobra. Git. I tera twarz. Tera twarz. Neon. A mogę... Neon. Nie wiem. Nie wiem. Kolorowe musi być. Zajebiście. Mamy to, widzowie.
Mamy to, widzowie, jest tematycznie. Kiciuch! Też chcę! Gdzie jest kurwa kiciuch? Nie wziąłem akcesorii żadnych. Pięknie, widzowie, ocencie od... Wy też, właśnie, na czacie też ocencie, widzowie. Pięknie, jest neon. Jest neon, nie? Jest tematyka, neon. A! Kurwa. Kod za kody. Aha. Pan Misiu! To niebieski pan Misiu! Masz piątkę za pana Misia. Ej, bez... A gdzie jest pan Misiu? Pan Misiu zdechł. Tu oczojebny, po prostu zielony, no ale to... Dobra, dam czwórkę, no bo tematycznie, ale tak standardowo, nie? Kolejna osóbka. Pizzy, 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 pizzy. Tu jak wszystkiego jest... To jak tu dam trójkę. Jakoś... No jest tematycznie chyba, nie wiem. No, to po prostu jaskrawo powinno być, nie? Ile zakład, że ten strój wygrał? <laughs> Dam ci czwórkę. No, ile zakład, że ten strój wygrał, widzowie? W sensie drugie miejsce, bo wy pewnie głosować. Nie musicie na mnie tyle głosować, ale coś mi się wydaje, że tamten strój wygra. Tutaj, nie wiem, trójka. Tam trójeczkę. Ale tamten myślę, że wygra. W sensie drugie miejsce. Nowa ranka, widzowie, aspirująca modelka. No wiedziałem, że trzecie miejsce. Znaczy trzecie, że będzie na podium. Dzięki za giereczkę. Fajnie było w Dress to Impress.